Witam, z tej strony Kamil. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić okoliczności bitwy pod Newlem. Miała miejsce 19 sierpnia 1562 roku podczas wojny litewsko-rosyjskiej, która odbywała się w latach 1558-1570. No i mianowicie kasztelan ciechanowski Stanisław Leśniowolski z korpusem 4000 żołnierzy z polskich oddziałów zaciężnych Floriana Zebrzydowskiego rozbili obóz pod Newlem, pod który podeszła około 40-tysięczna armia kniazia Andrzeja Kurbskiego. 19 sierpnia 1562 roku stoczono bitwę, którą wygrali Polacy pomimo wielkiej przewagi liczebnej armii moskiewskiej. No i to na razie tyle.